Cześć, to będzie teraz rozkład dla baranów na życie uczuciowe, dotyczący związków. Nie wróżę na jakieś konkretne układy typu dla singli, dla par, po prostu wróżę dla baranów i będę jakby mówiła to, co pokazują mi karty. Także zobaczymy, co tam u baranów w życiu uczuciowym słychać. Wcześniej zrobiłam i zamieszczę też właśnie rozkład dotyczący życia zawodowego baranów. Polecam też obejrzeć ten film, bo rozkład na styczeń 2020 roku wyszedł naprawdę bardzo ładny i taki wiejący optymizmem. Karty były bardzo fajne, także myślę, że warto też obejrzeć. Czy rzucić sobie po prostu okiem na tamten film. Pewien baran poprosił mnie, żebym zrobiła dla niego rozkłady. No, dla niego oczywiście, dla wszystkich baranów. No więc robię teraz rozkład dla barana uczucia. O, mówi się, że baran to zdobywca. Nie wiem, czy wszyscy się z tym zgadzają, czy nie. Czy baran to zdobywca? Znam barana zdobywcę, ale znam też dwie panie baran, które są bardzo statecznymi osobami w życiu uczuciowym, także nie wiem, czy możemy tak generalizować. Zobaczymy. Życie uczuciowe barana, styczeń, rok 2020. Zobaczymy, co nam karty pokażą. Jeżeli coś będzie dla mnie niejasnego, wtedy będę posiłkowała się kartami Lenormanda, ale mam nadzieję, że nie będzie to konieczne, chyba że będę miała jakieś wątpliwości. Życie uczuciowe barana, styczeń, rok 2020. Będę robiła rozkład na to, co było, rozkład na to, co jest w życiu uczuciowym, co dzieje się aktualnie i na to, co ewentualnie może się stać. Tak, może się stać. Pamiętajmy <laughs> o tym, że to nie jest wyrocznia, to wszystko to, co dzieje się w naszym życiu, tak naprawdę zależy od nas. Karty nam tylko pokazują rzeczywistość, odwracając nam ją na drugą stronę. Zawsze mówię, że to tak jakby odwrócić koszulkę na lewą stronę i zobaczyć, co jest pod spodem. Może czego sobie nie uświadamiamy albo uświadamiamy, ale jeszcze nie chcemy za bardzo o tym mówić. No, co tam u baranów w życiu uczuciowym w styczniu w roku 2020.
No, teraz tak, to co było, to co dzieje się teraz i co ewentualnie może pokazać nam przyszłość. I pod spodem mamy, mamy kartę dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy nam mówi o tym, że my otrzymaliśmy w życiu uczuciowym jakiś cios w plecy. To znaczy, że coś złego się w tym życiu uczuciowym nam zadziało, poczuliśmy się zranieni, ale ta karta jest też z drugiej strony ładną kartą, dlatego że ona mówi nam o tym, że te ciosy, one się już dla nas skończą. Zawsze dziesiątki mówią nam o tym, że pewien cykl został zakończony, więc nawet jeśli były jakieś przeżycia niemiłe, uczuciowe w naszym życiu, to one już dobiegają końca. W zasadzie one się kończą, tak? Jakby to jest tło tego czytania, tak? Być może barany przeszły jakieś ciężkie chwile w swoim życiu uczuciowym, być może zostały zranione, może coś stało się takiego niedobrego w tym życiu uczuciowym. W każdym razie te miecze, które barany otrzymały, one się już kończą. To jest już koniec. Należy być dobrej myśli, ponieważ te procesy ulegają już zakończeniu. No i teraz mamy tak, króla kielichów, mamy ósemkę kielichów i mamy w przeszłości kartę dwójkę mieczy. Barany tutaj weszły w konflikt, pokłóciły się. Barany powiedziały dość, miarka się przebrała, było jakieś nieporozumienie, była jakaś kłótnia, barany trzasnęły drzwiami, powiedziały: ja sobie idę stąd, idę sobie gdzieś indziej, lub też miały taki zamiar, tak, lub chciały gdzieś odejść. Barany, tu widzę tak jakby kłótnię, nieporozumienie, bardzo tak silnie zagrały emocje, na tyle silnie, że jakby pewna czara została przepełniona i barany chciały po prostu sobie gdzieś pójść, tak? Czy może i poszły, tak? Natomiast jakby z tej sytuacji ona, pomimo że była zakończona takim trzaśnięciem drzwiami, jednak nie jest otwartą raną. Barany poszły na kompromis. Barany Zawarły kompromis, ale to jest taki kompromis, w którym nie wszyscy czujemy się szczęśliwi. To znaczy, musieliśmy iść na kompromis. To jest takie chwilowe zawieszenie broni, gdzie racja jakby nie była po żadnej ze stron, ale ten kompromis po prostu został zawarty, dlatego że teraz nikt nie wygrał, tak naprawdę nikt nie przegrał, nikt nie miał racji i nikt do końca nie jest szczęśliwy. To jest taki kompromis w moich oczach, który do końca niczego nie rozwiązuje. Bardziej upatruję tą kartę jako pewnego rodzaju zawieszenie po prostu broni po jakimś nieporozumieniu, po jakiejś kłótni. Zaraz zobaczymy, jak karty ukażą nam teraźniejszość. Co będzie w teraźniejszości, tak? Jak te sytuacje się rozwinęły nam. No cóż, duży wpływ na życie uczuciowe barana tutaj pokazują mi się w denarach, czyli jednak w pieniądzach, tak? Powiedziałabym, że tutaj baran otoczony jest, czy towarzyszy mu osoba taka bardzo o silnym charakterze, która po prostu jest taką osobą ognistą, lubiącą zwracać na siebie uwagę kobietą czy mężczyzną, tak? Takim, który wchodzi i nagle wszyscy na niego patrzą. I to jest osoba, która po prostu jest taka bardzo silna, która nie da sobie w kaszę dmuchać, która twardo stąpa po ziemi, ale też która cały czas lubi otaczać się, może nie to, że wianuszkiem adoratorów, ale lubi, jak ludzie zwracają na nią uwagę. I jeżeli chodzi o życie uczuciowe, to baran w tej osobie przede wszystkim, no nie wiem, czy to jakby <laughs> widzi, tak? Czy w tej relacji dużą rolę, powiedziałabym, odgrywa pewien potencjał finansowy. Może to być obustronne. To nie znaczy wcale, że ta kobieta w baranie, czy mężczyzna w baranie widzi jedynie środki <laughs> finansowe lub też odwrotnie, że baran w tej osobie to upatruje, tak? Jakby nie dzieliłabym tego na jedną i na drugą osobę, tak? Czy to baran jest materialistą, przepraszam, że tak powiem, proszę, nie chciałabym absolutnie nikogo obrazić, czy odwrotnie osoba, z którą baran jest, kieruje się w życiu i dla niej ważne są sprawy finansowe. Natomiast jakby aktualnie w tej relacji bardzo istotną rolę odgrywa pewien potencjał i plany na przyszłość związane z pieniędzmi.
I baran będzie zajmował się w związku planowaniem wydatków, będzie zastanawiał się w tej relacji, jak zgromadzić jeszcze więcej pieniędzy, tak? To jakby nie znaczy w moich oczach to, że ktoś w kimś upada. Oczywiście być może są takie relacje, tak? Być może karty wskazują nam też tak, że barany na przykład powinny uważać, jeśli czują, że osoba, z którą są, liczy na ich pieniądze, być może powinny, czy upatruje w nich takiego potencjału finansowego, no powinny na przykład, nie wiem, no zwrócić na to może baczniejszą uwagę. Jeżeli odwrotnie, jeżeli to barany na przykład stoją blisko, blisko kogoś, czy na przykład nawiązują z kimś relacje, czy ktoś im się podoba, tak, bo uważają, że będzie to osoba, która wesprze ich finansowo, czy na przykład osoba, z którą no, nie będą, nie wiem, miały jakichś problemów finansowych, być może i tak jest, tak? Ale jakby w relacji i w tej teraźniejszości, która jest teraz, dominującymi rozmowami, czy ta para po prostu będzie zajmowała się przede wszystkim, tak? Czy w tej relacji będziemy zajmowali się przede wszystkim rozmowami na temat pieniędzy. To może być żona nasza, to może być nasz mąż, który akurat jest taką osobą, która lubi być centrum zainteresowania. To może być nasz partner, albo po prostu na przykład koleżanka, która bardzo nam się podoba, ale jakby z którą teraz rozmawiamy przede wszystkim o pieniądzach. Takie tematy nas głównie tutaj interesują. Czasami tak jest, tak? No i co zapowiada nam przyszłość? Przyszłość. Przyszłość zapowiada nam naukę. Do barana idzie uczuciowa nauka. To, co do tej pory baran sobie ułożył w głowie, to, co uznał, że w jego związku jest ważne, to ten świat, który sobie zbudował, mu nie służy. Coś w relacji i w tym sposobie bycia nie służy baranowi. I dlatego pewien sposób działania, pewien sposób myślenia, pewien sposób traktowania, nie wiem, drugiej osoby, coś, co w tych relacjach nie działa, skończy się. Ale skończy się tak dość gwałtownie dla barana. Skończy się, ale baran wyciągnie z tego naukę. To będzie dla niego lekcja, ale to będzie dla niego bardzo ważna lekcja, którą po prostu baran będzie musiał odrobić. To nie są złe karty. To znaczy, że to, co się zadzieje w przyszłości, na pewno nam posłuży. Po prostu coś, w jakiś sposób, w jaki postępujemy, w jaki sposób myślimy, czy w jaki sposób budujemy pewne relacje, stał się już niewłaściwy. On już nam nie służy. I po prostu ten sposób budowania relacji z drugą osobą jest niewłaściwy, tak? Lub to, jak inna osoba buduje z nami relacje, jest niezbyt dobre. I to ulegnie zakończeniu. Tylko że musimy pamiętać, że karta wieży, ona jest taką specyficzną kartą. Karta wieży mówi nam o tym, że my będziemy troszeczkę zaskoczeni tą sytuacją. Nie będziemy się za bardzo tej chwili i tego momentu spodziewać, ale wszystko, co się zdarzy już później, nie będzie takie jak wcześniej. To nie znaczy, że to, co będzie później, będzie dla nas złe, tak? Że to będzie jakieś niewłaściwe, że to, co przyjdzie do nas, to będzie dla nas jakimś czymś na przykład złym, tak? Po prostu ten moment, kiedy poczujemy, że to coś już się dla nas kończy, bo to nam bardzo nie służyło, on nas jakby w pewnym sensie uwolni, tak? Uwolni nas od czegoś niewłaściwego i tylko ten moment może być ewentualnie jakiś taki mało przyjemny, tak? Poczujemy jakiś dyskomfort. Ale to wszystko się będzie bardziej działo w naszej psychice. To nie są nigdy jakieś wielkie wydarzenia w takiej rzeczywistości, powiedziałabym akurat tutaj materialnej, tak? Ja raczej kartę wieży upatruję w tym, że my przechodzimy jakieś rozczarowanie, ale w naszym umyśle. Że my sobie zbudowaliśmy w głowie jakiś obraz i nagle on zaczyna nam topnieć. Ale to będzie dla barana nauka. Baran wyciągnie z tego naukę, wyciągnie z tego pewną mądrość, baran się nauczy. Baran nie będzie tutaj rozpaczał, nie ma w tej karcie rozpaczy, nie ma w tej karcie załamania. Baran sobie z tym poradzi. Poradzi sobie właśnie w taki sposób, że wyciągnie z tego naukę. To będzie dla niego bardzo ważna lekcja. On coś dzięki temu odkryje. Coś, co dla niego, dla jego życia będzie bardzo wartościowe. I cóż mogę jeszcze powiedzieć, że w tej sytuacji dużą rolę odegra król mieczy. Król mieczy to jest mężczyzna, który nie będzie w tej sytuacji działał wprost. On będzie działał gdzieś z jakiejś drugiej linii. To jest ktoś starszy, ktoś, kto kieruje się logiką, kto analizuje, kto jest bardzo taki, powiedziałabym, chłodny, analityczny. To nie jest osoba, która kieruje się jakimikolwiek emocjami. To, nie wiem, może być, powiedziałabym tak, no to jest na pewno starsza kobieta, starszy mężczyzna, czyli na tą sytuację będzie miała wpływ na to, co się zadzieje, jakaś inna osoba, ale to jest osoba, która nie działa bezpośrednio.
Absolutnie nie. To jest ktoś, kto aranżuje pewne sytuacje. Ktoś, kto jakby działa z ukrycia, tak? On nigdy w tych sytuacjach nie bierze bezpośredniego udziału. Absolutnie w ogóle nie jest to żaden, nie wiem, po prostu brunet wieczorową porą, czy jakiś tajemniczy w ogóle, <laughs> nie wiem, powiedziałabym kochanek, kochanka. Nie, nie, absolutnie nie. Ta karta nie ma żadnego po prostu związku z takim uczuciem. To jest bardziej osoba, która będzie miała wpływ na tą sytuację, ale w bardziej sposób taki intelektualny. Ona to, jeżeli będzie miała ten wpływ, ale powiedziałabym, że taki bardziej intelektualny. Ona coś zaaranżuje lub też sprowokuje, co zburzy, może zburzyć u barana pewien niewłaściwy dotąd w jego życiu porządek, który baran sam sobie, że tak powiem, zgotował, tak? Bo to jest coś, co my sobie sami robimy, tak? I nagle oto nam tak nie służy, że życie mówi, no dobrze, koniec, to ci nie służyło, to się musi skończyć. No ale tak jak powiedziałam, bardzo ładna karta. Baran wyciągnie z tego dużą i ogromną naukę. Bardziej wydaje mi się, że chodzi tutaj o sytuację. Bardziej o sytuację, która może po prostu mieć tu, może się po prostu wydarzyć, tak? No trudno. Nie zawsze jakby karty będą pokazywały nam wszystko w takim cukierkowym sposób, w cukierkowy sposób, tak? Dlatego, że karty rozkładają się, rozłożyły się w ten sposób i w ten sposób jakby przemówiły, tak? I no, musimy jakby też wiedzieć, tak? Że taki jest rozkład, nie jest to zły rozkład. To jest rozkład, który mówi nam o tym, że bardziej barany w styczniu będą musiały Uczyć się. Czegoś się po prostu nauczyć. Czegoś nauczyć się o relacji, czegoś nauczyć się o byciu z drugim człowiekiem, nauczyć się może, żeby czegoś w jakiś sposób nie budować, albo że dana jakaś relacja, dany jakiś układ nie był do końca dla niego dobry. To, co przede wszystkim jest takie bardzo, powiedziałabym, wspierające i tutaj optymistyczne to i zarówno bardzo ładne, tak, i budujące, i takie, no, tak jak powiedziałam wcześniej, że barany są bardzo inteligentne, że baran nie popadnie absolutnie w żadne, nie wiem, histerię, <laughs> absolutnie załamanie, nie. Baran po prostu to przemyśli i bardzo dużo się z tej sytuacji i z tego, co się w danej chwili zadziało, wciągnie bardzo dużo wniosków. Będzie to dla niego nauka, ale to będzie taka nauka, która zaowocuje w przyszłości. To będzie dla niego bardzo taka dobra, mądra lekcja, gdzie baran wyjdzie jakby wzbogacony, tak, o pewną wiedzę. On tego nie będzie upatrywał jako porażki, czy to, co się stanie, nie będzie zbyt wiele miało wspólnego z jakąś porażką i z takim poczuciem tego, że odniosłam porażkę. Nie. Od razu będzie baran myślał, aha, to teraz myślę, że to jest tak, to wyciągam z tego taką naukę. Dla barana będzie to po prostu, baran się przez tą sytuację bardzo, bardzo wielu rzeczy nauczy, dotyczącego właśnie budowania relacji, budowania związków. Nie będą to na pewno doświadczenia, które barana osłabią. To będzie coś, co go duchowo, powiedziałabym, wzmocni. Wzmocni poprzez taką mądrą naukę, a poprzez też to, że baran do tego doświadczenia ewentualnie, które może się pojawić oczywiście, bo to tylko jest ewentualne rozwiązanie, baran podejdzie do tego bardzo mądrze, wyciągając naukę. A to odchodzi już do przeszłości, co też pokazują nam karty. Nawet tutaj ładnie dziesiątka buław nam się odwrócona pokazała. Także powiedziałabym, że baran wyciągnie lekcję. Taką mądrą, ważną dla siebie lekcję. Dziękuję bardzo.